O. Amerykański psychiatra Leon Goldensohn w Norymberdze zapisał taką oto notatkę o Karlu Dönitzu. Uważa, że większość zbrodni popełnili Austriacy albo w najgorszym wypadku Bawarczycy. Baldur von Schirach, Turyńczyk, to znaczy Niemiec z Turyngii, który pełnił rolę gauleitera Wiednia, też w Norymberdze opowiadał: moim zdaniem naziści w Austrii byli bardziej radykalni. W Austrii zawsze spotykałem się z krytyką ze strony niższych szczebli, zarzutami, że nie jestem wystarczająco aktywny i nie propaguję idei narodowo-socjalistycznych. Czyżby tym razem Niemcy szukali wewnętrznego kozła ofiarnego, na którego można by zrzucić brutalność w czasie drugiej wojny światowej? A jednak coś może w tym być. Wedle Davida Arta z Uniwersytetu w Cambridge doszło do specyficznej nadreprezentacji Austriaków w strukturach trzeciej Rzeszy. Podaje on dane, że mimo że Austriacy stanowili osiem procent populacji Wielkiej Rzeszy Niemieckiej, tak w S S odpowiadali za trzynaście procent stanu osobowego. Co gorsza, ponad siedemdziesiąt pięć procent komendantów obozów sterowanych przez S S miało pochodzić z Austrii, a także nawet czterdzieści procent załóg. Co do radykalizmu Austriaków, miejmy to też z głowy na samym początku materiału. Oczywiście Adolf Hitler też pochodził z Austrii. Historia austriackiego wkładu w zbrodnie trzeciej Rzeszy pozostaje jedną z najbardziej kontrowersyjnych. W końcu w klasycznym czytaniu historii Austria została siłą przyłączona do Niemiec, a po wojnie dołączyła do szeregu państw ofiar nazizmu. W takim razie musimy zadać to pytanie, jaki był naprawdę wkład Austrii w zbrodnie trzeciej Rzeszy? Czy faktycznie Austriacy byli najgorszymi spośród nazistów? Ale zacznijmy jak zawsze od samego początku, a i dla pewnej klarowności tego materiału będziemy korzystać z rozróżnienia Austriak i Niemiec w tym powojennym znaczeniu. Część pierwsza. Droga Austrii do nazizmu. Tym początkiem musi być tym razem tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty rok, rok, w którym Królestwo Prus wygrało wojnę z Cesarstwem Austrii. Oznaczało to ostateczny upadek koncepcji, że to z Wiednia może nadejść impuls do zjednoczenia Niemiec. Ba, od tej pory Austria właściwie swoją uwagę skierowała raczej na wschód i Bałkany, bo ledwie rok później powstała monarchia austro-węgierska. Słowami Richarda J. Evansa Bismarck symbolicznie wyrzucił Austrię poza granice Niemiec właściwych, ale też wewnętrznie w Austrii doszło do specyficznego zwrotu akcji. W nowej, multikulturowej monarchii Austriacy mogli być może elitą kluczowej części nowego państwa, ale oficjalnie ta stara austriacka część nazywana była królestwami i krajami reprezentowanymi w Radzie Państwa. Po upokorzeniach lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku austriackość przybierała nowe, dziwne formy, chociażby język niemiecki nigdy formalnie nie stał się tam językiem państwowym. Z drugiej strony Austriacy z kolejnymi dekadami coraz mocniej odczuwali też swoją odrębność wewnątrz monarchii względem Węgrów oraz licznych narodów słowiańskich, Polaków, Czechów, Słoweńców i innych. W swoistej samospełniającej się przepowiedni wiedeńscy politycy starali się tworzyć zręby państwa sprawiedliwego i nowoczesnego dla różnych zamieszkujących w nim narodów, ale od lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku Austriak mógł dać sobie wmówić, że niemiecka część monarchii waży coraz mniej, a że do władzy coraz częściej dochodzą Polacy, Czesi, zniemczeni Żydzi. W wielkim skrócie, w efekcie na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku niemiecka austriackość mogła być budowana coraz mocniej na dwóch niepokojących filarach: na antysemityzmie i antyslawizmie. Dość powiedzieć, że to na terenie Austrii powstała już w tysiąc dziewięćset trzecim roku pierwsza partia D A P głosząca antysemityzm, antyliberalizm, antyslawizm i antylewicowość. Doświadczenia, czy też wręcz upokorzenia pierwszej wojny światowej mogły u Austriaków prowadzić do znacznego wyostrzenia tych poglądów. Z tych bałkańskich kampanii austriaccy żołnierze i oficerowie wynosili pogardę dla metod partyzanckich walk w górach. Po przegranej wojnie w ogóle mieli już jak najgorszą opinię o Słowianach. W końcu na północy imperium czescy ochotnicy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku walczyli po stronie Rosji, tworząc trzon przyszłego Legionu Czechosłowackiego. Jedna z austriackich gazet napisała o tym zdarzeniu jak o najhaniebniejszej zbrodni popełnionej przez synów Austrii na wojnie. Pamiętajmy też o kryzysie przysięgowym Legionów. Polityczna klęska po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku pozwoliła w Austrii nasycić mit ciosu w plecy. Był on mniej znany od swojego niemieckiego odpowiednika. W Austrii urósł on do wielkiej wewnętrznej zdrady, nie tylko ze strony Żydów, ale też ze strony narodów słowiańskich. Niezależnie od dalszych politycznych wyborów austriackich weteranów pierwszej wojny światowej, większość z nich nosiła urazę do narodów, które postrzegali jako zdrajców czy sabotażystów. W życiu politycznym nowej Austriackiej Republiki właściwie natychmiast przyjęto za standard hasła, które w Niemczech uchodziłyby wówczas jeszcze za niezwykle radykalne. Ale upadek monarchii austro-węgierskiej właściwie dla wszystkich Austriaków był wielką narodową traumą. Oznaczał przecież zjazd z pozycji imperium do poziomu niewielkiego państewka, niemal żebraczego ułomka w pierwszych powojennych latach. Wiele o tej zmianie mówi fakt, że tuż po wojnie Czechosłowacja wprowadziła embargo na dostawy węgla do Austrii, co można było odebrać jako formę zemsty na dotychczasowych władcach. Nie może dziwić, że to właśnie Austria stała się podatnym gruntem dla jednocześnie kilku haseł, ale przede wszystkim dla tej kombinacji antysemityzmu i antyslawizmu. Pamiętajmy, że ta sama kombinacja poglądów trafiła do pewnej książki wydanej w dwudziestym piątym roku, napisanej czy też raczej podyktowanej przez zbawarczykowanego Austriaka. Tyle że w Niemczech powstawała ona dla potencjalnie wąskiego grona odbiorców. Pamiętajmy, że jej sprzedaż wystrzeliła dopiero po dojściu Hitlera do władzy. W tym samym dwudziestym piątym roku odbudowującym się strukturom N S D A P brakowało jeszcze spójności ideologicznej. Narracja antypolska na pewno mogła przyjąć się w Prusach, w których to szczególnie źle odbierano powstanie drugiej Rzeczpospolitej. Antyslawizm nie mógł jednak w żadnym razie stać się priorytetem w takim Hanowerze czy w Zagłębiu Ruhry. Jeszcze na przełomie dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego roku doszło do konfliktu między północnymi a południowymi siedzibami partii N S D A P. czternastego lutego dwudziestego szóstego roku w mieście Bamberg Hitler przez dwie godziny tłukł przedstawicielom nazizmu z północy Niemiec, jak ważny jest aspekt przestrzeni życiowej na wschodzie, niosący ze sobą ciężar antyslawizmu. Do tej pory po prostu ten element nazistowskiej ideologii był przez północ odrzucany. Jak miało się okazać, w dłuższej perspektywie zwycięstwo nazistom miała zapewniać elastyczność obietnic, a nie w pełni spójna ideologia. Przykładowo antysemityzm okazał się szczególnie popularny właśnie na północy Niemiec i to w niższej klasie średniej. Tymczasem znacznie gorzej radził sobie w katolickich prowincjach, takich jak Bawaria. Do tej pory N S D A P nie potrafiło znaleźć jednego wspólnego klucza, którym dałoby się zdobyć całe Niemcy, a nie tylko pojedyncze miasta i gminy. Dzisiaj kolejny trudny temat, ale wiecie, co jest łatwe? Zapewnienie sobie całkowitej ochrony w trakcie korzystania z internetu. Całe szczęście partnerem tego odcinka jest Surfshark, a usługa Surfshark One jest najlepszym zestawem do codziennej ochrony przed zagrożeniami, których nawet nie widać. Surfshark sam w sobie zapewnia bezpieczeństwo. To przede wszystkim bezpieczna sieć V P N, która szyfruje Twoje działania w internecie. Ale cały pakiet Surfshark One ma liczne praktyczne zastosowania, bo co znajdziesz w środku? Między innymi Surfshark Antivirus, którego baza danych jest aktualizowana co trzy godziny, a usługa Cloud Protection działa dzień i noc, skanując pliki, aby wyłapywać zagrożenia. Albo Surfshark Alert. Dzięki niemu zawsze dowiesz się, czy Twoje dane, takie jak adres e-mail, dowód tożsamości czy numer karty kredytowej, wyciekły do internetu. Wszystko to w bardzo atrakcyjnym i świetnie wycenionym pakiecie Surfshark One. Co więcej, na jednej subskrypcji zainstalujecie go na wszystkich potrzebnych urządzeniach oraz dostosujecie go w pełni do swoich potrzeb. Dosłownie z pomocą Surfshark One zapewnienie sobie ochrony nigdy nie było prostsze, a każdy klient może korzystać z całodobowego wsparcia. Dzięki specjalnemu linkowi albo po prostu korzystając z kodu GRZEGORZ otrzymacie teraz cztery miesiące usługi Surfshark gratis. Link jak zawsze znajdziecie w opisie filmu. Sami sprawdźcie, jak w akcji radzi sobie Surfshark, a my wracamy do tematu odcinka. Być może jest to zbyt duże uproszczenie, ale historia Austrii na tle historii Republiki Weimarskiej była znacznie bardziej liniowa. Od dwudziestego roku wszyscy kanclerze nowej Republiki Austrii, nie licząc tylko jednego niezależnego Johannesa Schobera, należeli do C S, Austriackiej Partii Chrześcijańsko-Społecznej, która od samego początku mocno rozgrywała karty antysemityzmu. Transformacja w kierunku austrofaszyzmu z rządami frontu ojczyźnianego wydaje się z dzisiejszej perspektywy niemal nie do uniknięcia w atmosferze wielkiego kryzysu gospodarczego. Sama rozległość Republiki Weimarskiej oraz różnorodność poglądów Niemców prowadziły do tego, że naziści nigdy nie zdobyli wszystkich prowincji jednocześnie. Tymczasem Austria, mająca ludność liczącą jedną dziesiątą Republiki Weimarskiej, musiałaby być porównywana bardziej do konkretnych krajów związkowych Niemiec, a swoją historią i unikatowym położeniem była też bardziej podatna na przyjęcie pełnego pakietu nazistowskiej ideologii. Poza jednym elementem pakietu, czyli antychrześcijaństwem, bo korzenie katolicyzmu sięgały w Austrii bardzo głęboko. Ale co nie mniej ważne, Austria w wyniku swojej pozycji państwa niemieckiego poza Republiką Weimarską, a później poza Trzecią Rzeszą, stawała się polem przedłużonej walki dla lokalnych nazistów. Stawała się poligonem politycznym w czasie, gdy już w Niemczech nazizm błyskawicznie przestawiał dowolnie wszystkie możliwe polityczne, społeczne i gospodarcze klocki. Jeszcze w dwudziestym piątym roku Hitler podkreślał, że przywództwo w partii N S D A P trzeba sobie wywalczyć. Najskuteczniejszym bojownikiem ruchu narodowo-socjalistycznego jest człowiek, który pnie się w górę dzięki swoim sukcesom w roli lidera. Austria właśnie zapewniała ciągłość walki. Przedstawiciele austriackiego N S D A P nawet po dojściu Hitlera do władzy w Niemczech musieli wykazać się dalej w walce przeciwko rządom swojego kraju. Jeśli Austriak decydował się na to, żeby siłą doprowadzić do dołączenia Austrii do Niemiec, tak musiało to oznaczać już konkretną selekcję członków partii pod względem charakteru. Bo kim na przykład był Ernst Kaltenbrunner, późniejszy następca Heydricha na stanowisku szefa R S H A. Rozdział drugi. Austriacki radykalizm. Otóż Ernst Kaltenbrunner urodził się w tysiąc dziewięćset trzecim roku w miasteczku Ried. W trakcie pierwszej wojny światowej młody Ernst chodził do szkoły w Linzu i jego doświadczenia trafienia na rynek pracy w dwudziestym pierwszym roku pokryło się z powojennym kryzysem. Zniechęcony w kolejnych latach słabością ideologiczną rodzimych ugrupowań nacjonalistycznych, w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku dołączył do N S D A P, wtedy jeszcze legalnie działającej na terenie Austrii. No właśnie, austriacki odpowiednik N S D A P rozwijał się od dwudziestego szóstego roku, korzystając z wcześniejszych niż w Niemczech tradycji narodowego socjalizmu. Przypomnijmy, austriacka partia D A P powstała w tysiąc dziewięćset trzecim roku, jej niemiecki odpowiednik w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym.
A w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku Hitler osobiście skierował na teren Austrii Theodora Habichta. Ten niepozorny okularnik sprawnie stworzył podwaliny całego ruchu, który wówczas w dłuższej perspektywie celował w bezpośrednie obalenie austriackiego rządu. Za działań Habichta liczba członków austriackiego odłamu partii urosła do trzystu tysięcy, gdy w dwudziestym ósmym roku wynosiła ledwie siedem tysięcy. Kaltenbrunner należał do tej rosnącej fali młodych Austriaków, którzy dawali się przekonać, że faszyzujące austriackie organizacje będą szukały zepsutych kompromisów z chrześcijańską demokracją, gdy to z Niemiec nadchodzi właściwy przełom. W tym czasie też w Wiedniu prężnie w strukturach lokalnych działał Alfred Frauenfeld, który stworzył pierwsze jednostki nazistowskich bojówek i umundurował pierwszych funkcjonariuszy austriackiego S S. W wyniku słabości austriackiej socjaldemokracji i właściwej nieobecności komunistów, zwalczanych równomiernie przez wszystkie rządy od osiemnastego roku, te bojówki S S ścierały się z oddziałami Heimwehr, austriackiego odpowiednika Freikorpsów. Przez to w tym austriackim kotle gotował się mocno brunatny gulasz. W czasie, gdy Hitler gabinetowymi legalnymi machlojkami starał się podkopać system prezydenckiej Republiki Weimarskiej, tak austriaccy naziści przyjmowali postawę jawnie terrorystyczną. W marcu trzydziestego trzeciego roku parlamentaryzm Austrii upadł właściwie niezależnie od działań nazistów, a władzę w kraju przejął Engelbert Dollfuss, który jednocześnie zwalczał socjaldemokratów i starał się stawiać opór nazizmowi, tworząc Front Ojczyźniany, formalnie ponadpartyjną organizację. Reżim Dollfussa z grubsza przypominał późniejszy kierunek frankistowskiej Hiszpanii. Co mierziło nazistów, to przede wszystkim dollfussowskie dążenie do stworzenia właściwej nowej Austrii, może i antybolszewickiej, ale jednocześnie z jawnym profilem katolickim i zakładającym niepodległość państwa. Już latem trzydziestego trzeciego roku N S D A P została w Austrii zdelegalizowana. Nie możemy nigdy uniknąć porównań między tym, co działo się jednocześnie już w nazistowskich Niemczech. Kiedy trzydziestego czerwca trzydziestego czwartego roku Hitler rozpoczął wewnętrzną sieczkę w partii w postaci Nocy Długich Noży, tak austriackie S S szykowało się do puczu. Ostrzem tych działań miała być jednostka S S Standarte osiemdziesiąt dziewięć, składająca się z najbardziej radykalnych młodych Austriaków i dowodzona przez Fridolina Klasa. To właśnie do tej formacji należał Otto Planetta, który zastrzelił Dollfussa dwudziestego piątego lipca trzydziestego czwartego roku. Kilka dni później został powieszony jako zdrajca. W ciągu tych walk z końca lipca zginęło na pewno ponad stu austriackich nazistów, ale kolejnych kilka tysięcy skończyło w więzieniu, z czego kilkuset z nich okazało się służyć w policji. Ten problem dosłownie wewnętrznego wroga miał szarpać Austrią aż do trzydziestego ósmego roku. W pewnym sensie powtarzał się tutaj scenariusz z Bawarii. Struktury policyjne zwalczające nazistów miały w sobie to ziarno zdrady albo przynajmniej ziarno konformizmu.
Tak skutecznie wykorzystane w Monachium przez Reinharda Heydricha. Choć następca Dollfussa, Kurt von Schuschnigg, kontynuował próby utrzymania siły frontu ojczyźnianego, tak od wewnątrz Austria była totalnie poszarpana. Sam Schuschnigg nie ufał Heimwehrze i liczył na skontrowanie jej wpływów poprzez rządowe bojówki katolickie. Tyle, że te granice lojalności nigdy nie były dość jasne, a jedno i drugie środowisko zachowywało się coraz bardziej brutalnie. Do tego po klęsce puczu trzydziestego czwartego roku Hitler właściwie kompletnie odciął się od austriackiego nazizmu, zarzucając plany Anschlussu w wyniku między innymi niespodziewanie ostrej reakcji Mussoliniego. Także Habicht został odsunięty na dalszy plan. Przez kolejnych kilkanaście miesięcy działania nazistów w Austrii miały w sobie coś z desperacji, ale był to też ostateczny dowód lojalności i wytrwałości. Ale radykalizacji mogły też ulegać środowiska Heimwehry. W trzydziestym szóstym roku Schuschnigg zdelegalizował wszystkie pozarządowe organizacje paramilitarne. Większość członków Heimwehry miała dołączyć do frontu ojczyźnianego. Ten proces radykalizacji szczególnie młodych Austriaków stał się widoczny także w austriackiej armii, Bundesheerze. Do trzydziestego ósmego roku rozrosła się do sześćdziesięciu tysięcy ludzi, z czego zauważano, że najwyższe kadry oficerskie były nastawione antynazistowsko, gdy niżsi stopniem coraz mocniej wyrażali poparcie dla dołączenia do trzeciej Rzeszy. Wychodziło na to, że na mecie austrofaszyzmu czekał już nowy typ Austriaka, Austriaka nazisty. Niezależnie czy młody mężczyzna od trzydziestego roku należał do N S D A P, czy zwalczał nazistów w mundurze Heimwehry czy policji, naokoło mógł dojść do podobnych wniosków. Austria była za słaba, by obronić swoją niezależność. Anschluss zaś obiecywał udział wszystkich Niemców w sukcesie przyszłej Wielkiej Rzeszy Niemieckiej i prawdopodobnie też zemstę na wszystkich zdrajcach z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Nic dziwnego, że kiedy Himmler po Anschlussie wiosną trzydziestego ósmego roku tworzył struktury S D i Gestapo na terenie Austrii, tak trafił na niewielki opór austriackich funkcjonariuszy przed wcieleniem policji w struktury nowego aparatu bezpieczeństwa. Kiedy w kwietniu wiedeński hotel Metropol stał się siedzibą tamtejszego Gestapo, tak jego korytarze wypełniły kroki austriackich policjantów. osiemdziesiąt procent spośród kadry dziewięciuset tamtejszych gestapowców stanowili po prostu dotychczasowi funkcjonariusze stołecznych komisariatów. Podobnie jak w Bawarii, funkcjonariusze austriackiej policji czy ugrupowań patriotycznych otrzymywali wyjątkową szansę na prostowania swoich lojalności. Popatrzmy chociażby na życiorys Franza Stangla, który później zostanie komendantem obozów w Sobiborze i Treblince. Ten z zawodu tkacz w trzydziestym pierwszym roku niemal jednocześnie dostał się do austriackiej policji, jak i do austriackiego N S D A P.
W dalszych latach jednak bardziej skupił się na swoim fachu i stał się specjalistą od obserwacji działań nielegalnych partii, w tym nazistów właśnie, co nie przeszkodziło mu w dołączeniu do S S w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, już po Anschlussie. Bardzo szybko osobą Stangla zainteresował się sam Heinrich Himmler. Fascynować musi to, jak szybko po Anschlussie radykalizm Austriaków został spuszczony ze smyczy. Błyskawiczne tempo autonazyfikacji doprowadziło do ciekawych obserwacji ze strony nazistowskich obserwatorów partyjnych, chociażby na łamach propagandowej Völkischer Beobachter. Podczas gdy w północnych Niemczech obowiązkiem partii było edukowanie społeczeństwa na temat żydowskiego zagrożenia, w Austrii obowiązkiem partii było zachowanie czystości ruchu poprzez powstrzymywanie nadmiernego radykalizmu. Nie dość tego, Reinhard Heydrich już siedemnastego marca proponował, aby Gestapo aresztowało Austriaków, którzy dopuszczają się napaści na przechodniów i dokonują kompletnie nieregulowanego rabunku żydowskiego majątku. Hermann Göring inaczej twierdził, że z Austriaków należy brać przykład. I faktycznie Richard J. Evans ostatecznie zgrabnie pisał: nie biorąc pod uwagę przykładu Austrii oraz poczucia triumfu i niezwyciężoności, jaki wzbudził u działaczy N S D A P, nie sposób zrozumieć gwałtownej fali antyżydowskiej przemocy, która przetoczyła się przez Niemcy latem tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. W ten sposób Trzecia Rzesza, połykając Austrię, stawała się bardziej radykalna. Noc kryształowa z dziewiątego na dziesiątego listopada miała być właśnie szczególnie brutalna w Wiedniu, a w kolejnych latach ten austriacki radykalizm miał doczekać się drugiej fali eksportu, jeśli jako pierwszą falę policzymy samego Hitlera. Część trzecia. Austriacki wkład w zbrodnie nazizmu. Tacy ludzie jak Ernst Kaltenbrunner, Arthur Seyss-Inquart, Odilo Globocnik, Alois Brunner czy Amon Göth zaczęli tworzyć nie drugą, ale wręcz pierwszą linię zbrodniczego systemu, tak jakby chcieli nadrobić te stracone pięć lat między przejęciem władzy przez Hitlera a Anschlussem. Wszystko zgodnie z założeniem, że pozycję lidera w N S D A P trzeba sobie po prostu wywalczyć. Badacz tej tematyki Bruce Polley zauważał, że nazizm zawsze miał w Austrii mocniej zapuszczone korzenie, ale co osłabiało ten ruch, to brak odpowiedzialnych i mocnych przywódców. Pewien kandydat przecież wyemigrował do Niemiec. Ale dajmy mu spokój. Anschluss właściwie rozwiązywał ten problem przywództwa. W końcu Austria w ramach trzeciej Rzeszy miała przestać istnieć formalnie i symbolicznie. Nie tylko traciła swoją niezależność, ale też dosłownie nazwę. Austria stawała się Marchią Wschodnią. Wielu umiarkowanych zwolenników Anschlussu mogło się zdziwić i dochodziło do Fantastycznego zwrotu akcji. Szybko Austriacy w swojej Marchii Wschodniej mogli zacząć się czuć jak obywatele drugiej kategorii. Jeśli część Austriaków mogła się wykazać w szerszych strukturach trzeciej Rzeszy, tak integracja Austrii z Wielką Rzeszą wymagała w oczach głównie Hitlera i Himmlera obecności urzędników ze Starej Rzeszy. Być może wynikało to właśnie po części ze słabości politycznej austriackiego nazizmu. Świetnym przykładem są tutaj losy Odila Globocnika, który jako Austriak i fanatyk wydawał się być świetnym wyborem na Gauleitera Wiednia, ale został rychło wymieniony, właściwie z dwóch powodów. Jego polityka antykościelna prowadziła do zniechęcenia Austriaków. Bardzo szybko tajne służby odnotowały, że Wiedeń staje się miejscem niespokojnym, a przybysze z Niemiec nieraz traktowani są przez miejscowych w najlepszym wypadku z lekceważeniem, w najgorszym z jawną pogardą. Ale poza tym Globocnik dał się przyłapać na machlojach finansowych i na nielegalnym obrocie walutą. Goebbels, którego dawno nie było na tym kanale, narzekał szóstego października czterdziestego roku. Głupia sprawa w Wiedniu. Nasz wiedeński referent Wolfram pisze w jednej z tamtejszych gazet bardzo durny, a przy tym wyjątkowo ostry artykuł przeciwko Berlinowi, jego stylowi życia i jego mieszkańcom. Jeszcze mi tego brakuje, aby moje własne organy służbowe w Wiedniu zaczęły publicznie intrygować przeciwko Rzeszy. Inny badacz zauważył, że ksenofobia Austriaków dotyczyła już nie tylko Żydów czy Słowian, ale także Niemców. Problem przywództwa dotyczył także austriackiej armii. W wyniku czystek przesiano wysokich oficerów, austriackich nacjonalistów. Selekcja wyeliminowała z szeregów pięćdziesiąt pięć procent generałów, czterdzieści procent pułkowników i czternaście procent oficerów niższych szarż. Swoją drogą ta statystyka potwierdzałaby wcześniejszą opinię, że armia austriacka nazyfikowała się oddolnie. Ale dochodzimy do największego paradoksu tej sytuacji, bo Austriacy, stając się w swojej ojczyźnie obywatelami niższej kategorii, nagle otrzymywali nową opcję kariery. Tu na scenę wkracza Adolf Eichmann, mieszkający w Austrii od ósmego roku życia, który niemal natychmiast w marcu trzydziestego ósmego roku zaskoczył swoich przełożonych pomysłami, jak z Wiednia zrobić kompletnie aryjskie miasto. Eichmann jeszcze bezkrwawo w tym czasie eksperymentował z kluczowymi rozwiązaniami. Co go bodaj najbardziej interesowało, to na ile ofiary da się przekonać do kolaboracji, współpracy przy planach mających na celu zaszkodzenie tym ofiarom, ale zapewniając im pewne poczucie wpływu, na przykład w sposobie realizacji kolejnych kroków. To dzięki takim ludziom jak Eichmann w Austrii powstały warunki do przetestowania rozwiązań, które później zostaną wyeksportowane na teren Czech, Polski i innych krajów całej Europy. Co więcej, w Berlinie obszary Galicji czy Jugosławii uznawano za starą domenę Austrii. Nawet bez początkowych jawnych planów eksterminacji ludności austriaccy funkcjonariusze mogli być traktowani jako specjaliści od zarządzania pewnymi obszarami, które, jak miało się okazać, stały się właśnie rejonem wprowadzenia najbardziej zbrodniczych planów. Pewien procent Austriaków, czasem chcąc nie chcąc, został mimo wszystko postawiony w sytuacji, w której najważniejsze kariery mogły czekać właśnie czy to w Wehrmachcie, S S, czy w strukturach, które z czasem staną się jawnie zbrodnicze. Ale na pewno zapytacie, jaki to był naprawdę procent, jaki był naprawdę udział Austriaków w zbrodniach trzeciej Rzeszy. Na początku filmu podawaliśmy pewne dane. Wskazywały na wyjątkową nadreprezentację Austriaków w strukturach zbrodniczych organizacji. Mimo że Austriacy stanowili osiem procent populacji Wielkiej Rzeszy Niemieckiej, tak w S S odpowiadali za trzynaście procent stanu osobowego. Co gorsza, ponad siedemdziesiąt pięć procent komendantów obozów sterowanych przez S S miało pochodzić z Austrii, a także nawet czterdzieści procent załóg. Te wyliczenia po raz pierwszy światło dzienne ujrzały w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, ale jak miało się okazać, były oparte na bardzo chwiejnych podstawach. Doktor Sara Berger z Uniwersytetu we Frankfurcie przeanalizowała różne aspekty grupy mężczyzn odpowiedzialnych za wdrożenie akcji Reinhard. Zwróciła uwagę na to, że pochodzili głównie z okolic Berlina i z Saksonii, po części też z Austrii, ale też z terenów, które po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku trafiły na przykład do Czechosłowacji, z czego największa grupa pochodziła właśnie z Saksonii. Pani Berger zwracała uwagę, że jest z pewnością korelacja między radykalizmem a nacjonalizmem przygranicznym, co pasowałoby do nastrojów i położenia Austrii. Wedle ostrożnych szacunków doktor Berger udział Austriaków w strukturach zbrodniczych trzeciej Rzeszy nie przekroczyłby ośmiu procent. Inny badacz, socjolog Michael Mann, po prześledzeniu niemal tysiąca sześciuset biografii zbrodniarzy wyliczył udział Austriaków na poziomie jedenaście przecinek sześć procent. Przypomnijmy, że Austria odpowiadała właśnie za około osiem procent populacji całej Wielkiej Rzeszy Niemieckiej. Żadne najnowsze badania nie są w stanie obronić tego wysokiego udziału Austriaków wyliczonego w sześćdziesiątym szóstym roku. Co nie oznacza, że taki Dönitz czy von Schirach nie mieli nieco racji, patrząc na Austriaków jako na potencjalnych zbrodniarzy. Bo faktem jest, że Austriacy w wyniku kilku decyzji byli mocno zauważani w pewnych obszarach działalności I w niektórych regionach. Kiedy Odilo Globocnik w wyniku decyzji Himmlera został dowódcą S S i policji w dystrykcie lubelskim, tak swoje otoczenie wypełnił austriackimi oficerami. Była to nawet na nazistowskie standardy szczególnie podła grupa, a sam Globocnik rozmachem pomysłów wymordowania podległej mu ludności zaskoczył faktycznie swoich kolegów i przełożonych. Jeśli akcja Reinhardt faktycznie doczekała się jednego z centrów w biurach Globocnika, otaczającego się rodakami, tak faktycznie austriackość mogła wydawać się szczególnie radykalnym odłamem nazizmu, niezależnie od faktycznego procentowego udziału w całości. A więc nadal pasuje to do wcześniejszych obserwacji, że Hitler zauważył brak fanatyzmu w północnych odłamach N S D A P. Tym samym naokoło odpowiedzieliśmy na pytanie zadane w tytule tego odcinka. Austriacy mogli sprawiać wrażenie nazistów gorszych od Niemców, być może nawet nie faktycznym procentowym udziałem w zbrodniczych kadrach, ale poziomem radykalizmu. A podsumowując, brał on się z wypadkowej kilku elementów. Austriacy, szczególnie młodzi, w wyniku specyficznej historii i położenia Austrii mogli być bardziej podatni na hasła nazizmu niż przedstawiciele niektórych niemieckich regionów. Austriaccy naziści sami w sobie tworzyli dość radykalne skrzydło partii. Po części wynikało to również z tej wspomnianej austriackiej tendencji, ale też dłużej od niemieckich kolegów byli na froncie walki politycznej, do tego formalnie zdradzieckiej walki. No i na koniec polityka Hitlera wobec tak zwanej Marchi Wschodniej prowadziła paradoksalnie do tego, że Austriacy musieli na nowo wykazać się w systemie, który w tym momencie właśnie najbardziej zainteresowany był nowymi rozwiązaniami w wysiedlaniu i przymusowej emigracji niechcianej ludności, a z czasem też zadaniami policyjnymi i okupacyjnymi. Musimy przy tym wszystkim pamiętać o jednym. Ten konflikt narracji zbrodniczych Austriaków i Austrii jako ofiary stanie się kluczowy dla tworzenia nowej, powojennej tożsamości Austrii, oderwanej od niemieckości. Ale to już temat na kompletnie inny odcinek.